Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Ja po raz kolejny przychodzę, my po raz kolejny przychodzimy
Welcome to the future.
z przyszłości, znaczy co jest dzisiaj? Dzisiaj jest 28 marca i kochani, przychodzę tylko tutaj, przenoszę się na początek filmu znowu, żeby Wam znowu jeszcze raz po raz ostatni przypomnieć, że do końca miesiąca możecie zakupić Thermomix na raty 0% na 12 miesięcy, także jest to koszt niecałe 96 funtów miesięcznie. Oczywiście możecie też nabyć Thermomix na raty 24 i 36 miesięcy, wtedy jest naliczany procent 9,9. Mówię to tylko dlatego, że pamiętam, jak było w zeszłym roku, ile później osób się obudziło, no i widzę, ile teraz z Was jednak się decyduje, żeby później nie było płaczu. Także zapraszam.
Chciałbym tylko dodać, że jak nie kupicie, to będziecie żałować, to raz, a dwa, że jak nie kupicie, to będziecie żałować. I naprawdę warto i zawsze można oddać w ciągu 14 dni, więc wypróbujcie i możecie oddać, i tak nikt nie oddaje. O.
Zakochacie się, nie oddacie. Także dziękuję. Nie hejtujcie mnie za to, że to teraz tutaj powiedziałam, bo naprawdę mi w tym miesiącu zależy i wiem, że jest to też dla Was dobra oferta. Także wracamy do przeszłości. I co? Bierzemy się za oglądanie vloga nakręconego kilka dni temu. Buziaki. Aha, pamiętajcie o kciukach do góry. Pa!
I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew.
Idę do sklepu, moi drodzy, a raczej można powiedzieć, że będę jechała pierwszy raz od 6 tygodni. Chyba wsiądę do auta, znaczy będę prowadziła. Także <laughs> może być zabawnie. A jadę tak szczerze, bo muszę kupić jakieś świeże owoce do owsianki jutro, bo mam w zamiarze zjeść owsiankę. Mam mrożone w sumie. Mrożone też się tak fajnie rozpuszczają. To w sumie może mrożone mogę zostawić, żeby nic nie kupować. Co wy na to? <laughs> Ale nie, no i tak muszę po coś pojechać, także jadę i skończyło nam się jakiekolwiek treaty dla Lunki. Także muszę kupić Lunce też jakieś pyszności. Ona w ogóle się teraz tak nauczyła, że... Znaczy ona się nie nauczyła, my ją nauczyliśmy. My w ogóle mieliśmy z rana taki rytuał, że ją wypuszczaliśmy na dwór i w międzyczasie jak ona była na dworze, no to jej nakładamy mokrą karmę, bo ona <laughs> mokrą karmę dostaje z rana. I wyobraźcie sobie, że ten mały szkodnik przeklęty teraz myśli, że wychodzenie na dwór równa się jedzenie. I za każdym razem, czy ją wypuścimy do ogrodu, czy jak wrócimy ze spaceru, ona od razu leci do miski i tak zagląda tymi swoimi oczyma, takimi, wiecie, błagającymi, że aż naprawdę mam chęć jej coś dać, no ale nie, już nie jadła treatów przez długi czas. Naprawdę długi czas, także mam zamiar jej kupić. O Jezus.
Skąd ten ziew się wziął, to nie wiem, przepraszam. Także chciałabym jej kupić takie kurczaczki, jeśli będą. Wiecie, że ostatnio w Anglii jest niedobór jedzenia dla psów? Takiego, wiesz, ktoś, kto kupował właśnie za granicą, albo takie jedzenie, które jest gdzieś tam skądś tam, nie z Anglii, nie produkowane w Anglii, to jest niedobór i bardzo poszło w górę. Jeśli ktoś ma zapasy, to bardzo poszło w górę. Przez Brexit, no bo po prostu nie przywożą jedzenia i jest problem. Na razie mojej lunki jest, to mokrą co je, to jest z angielskiej tutaj firmy, a ta druga Oriento, a ta druga, powiem Wam, że też będzie problem chyba niedługo, już w ogóle podrożała bardzo, no ale no zobaczymy, na razie się nie martwię, ale właśnie ostatnio przykuło moją uwagę, że przyszedł e-mail chyba z Sainsbury's albo skądś, że póki nie mamy, że dokładamy wszelkich starań, by jedzenie Twojego pupila jak najprędzej znalazło się na półkach, także chcieli Brexit, to mają Brexit. Powiem Wam szczerze, że już chyba bardzo dużo osób żałuje, że za tym głosowało. Przynajmniej z tego, co rozmawiałam jeszcze jakiś czas temu w pracy, bo już wiecie, w pracy nie byłam 5 tygodni, prawie 6 tygodni, także tak. Aha, i podjęłam decyzję, nie zostaję dłużej na zwolnieniu, idę do pracy. Jak dam radę, to dam radę, to super. A jak nie dam rady, to po prostu już rozmawiałam z moją menadżerką, że wrócę do domu i pójdę, wiecie, pójdę dalej na zwolnienie. Nie chciałabym. A w sumie, jak już wiecie, wyruszyłam na sklepy, to przejdę się też do B&M. My przeważnie, powiem Wam szczerze, do sklepów jeździmy późnym wieczorem. Wtedy, co jest najmniej... Boże. Wtedy, co jest najmniej ludzi. Jestem tak zakręcona, nie wiem, co się dzieje. Wtedy, co jest najmniej ludzi, także idę zobaczyć, ale śmiesznie wyglądam, jak brwi nie mam podkreślonych. Idę zobaczyć, długo już nie byłam. Chciałabym jakieś kwiatki kupić już, żeby do ogrodów kopać. Tak naprawdę są chyba tylko bratki. Także nie wiem, czy jest jakiś sens. Bratki też są przepiękne oczywiście. No ale nie wiem, no i się trochę boję, że wkopię, a tu zaraz, wiecie, grad znowu spadnie. Myślałam, że Dunelm otwarty, ale dalej jest tylko pick-up. Nie to, że miała zamiar zajść, ale do B&M chcę iść zobaczyć w B&M. Nie wiem, czy wiecie, ostatnio są przepiękne rzeczy do domu. Tak B&M poszedł do przodu, jeśli chodzi o takie rzeczy, że nie macie pojęcia. I to nie jest wcale jakaś zła jakość, ani nic takiego, ale naprawdę poszli tak do przodu. Kiedyś porównywałabym B&M do Pepco, dalej mogę tak porównać czasami. No ale teraz mi się wydaje, że rzeczy, jakie robią, to po prostu szok. Tak nadążają za ostatnimi trendami mody, jeśli chodzi właśnie o aranżację wnętrz, że wow, jestem po prostu w szoku. I czasami z tego, co oglądam, to można nawet pokusić się o stwierdzenie, że przodują. Naprawdę. Super poducha, ale już więcej poduch nie kupuję, bo mi Radek z domu wygoni, ale świetna.
That I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name.
I don't know you, but I want to get to know you.
Ale ta świetna. No patrzcie, jakie cuda. Ogólnie to sobie chciałam kiedyś ten świecznik kupić, ale sobie podarowałam. Pamiętacie, co mam ten kominek? No to tutaj jest świeczka taka zapachowa, ale samo to fajne. Myślałam, żeby wziąć to lustro do nowej łazienki, ale jednak chyba sobie podaruję. Chyba to jednak nie jest to. O tym też myślałam, ale tego nigdy nie mogłam zobaczyć. Ale ładne, podoba mi się. No i niestety, tak jak mówiłam, tylko bratki. I tutaj groszek zapachowy. Ale tak naprawdę nie ma nic. A ja dostałam wreszcie swoje lustro do łazienki na dole. Jej! I co tam jeszcze kupiłam ramkę na obraz. A wiecie, że mamy tylko jeden obraz ze ślubu wywołany. To, co stoimy na pomoście tyłem i się śmiejemy. Uwielbiam to zdjęcie, po prostu uwielbiam. Ale mamy je w srebrnej ramce. Nie mam żadnego takiego sprayu, żeby to przemalować. Nie chcę na czarno, bo zdjęcie w czarnej ramce mi się, wiecie, kojarzy tak dziwnie. Także kupiłam tutaj taką ala drewnianą. Także przyjdę do domu i zmienię to zdjęcie. No i fajnie, pustki były w sklepie tak naprawdę zupełne. Super. Lubię właśnie, jeżeli chodzę, to tak wieczorem, bo tak wolę. Chcę jutro zrobić tak głośną pastę z TikToka, wiecie, tą z pomidorkami i z fetą. I nie miałam fety. No i dzisiaj na kolację mam zrobiony hummus, a też nie miałam selera, także już mam seler. Kupiłam seler, bo Radek ostatnio nie kupił. Także tak, na spokojnie. I tak, jest na zakupy. Za kolejny tydzień pojedziemy. Także dużo inaczej teraz kupujemy, zupełnie inaczej gotujemy. Od kiedy mamy Thermomix, naprawdę zupełnie inaczej gotujemy i tak jak, nie wiem czy kojarzycie, ale my kiedyś naprawdę autentycznie co tydzień byliśmy na zakupach i co tydzień wydawaliśmy stówę, a teraz wydajemy to na 12 dni, no mówię 10, no przeważnie 12 dni, czasami 13, 14. Ale w międzyczasie czasami trzeba dokupić, tak jak widzicie, no bułek nam się zachciało, czy selera, czy Radek właśnie dokupował boczek. I tak, jakoś tak, nie wiem, gotujemy z takich podstawowych rzeczy, że jestem po prostu w szoku, cieszę się na maksa. No dobra, jadę, bo powiem wam szczerze, że tak naprawdę dzisiaj jadłam tylko śniadanie, jest już godzina późna, także jadę na kolację, zrobić sobie kolację, jeszcze muszę z Lunką wyjść. Jezu, Jezu, żebyście zobaczyli, jaka radość! Wysypałam jej troszkę pierw treatów, znaczy dałam tak o, to jadła, a później sobie przypomniałam, wezmę przecież tą matę węchową, <laughs> patrzcie na ogon. I wsypałam jej do tego, wiecie jak się cieszyła? No szok, kochany piesek. Czystka już długo nie piłam, także sobie zaparzyłam parze czystek, no i obieram, myję sobie marchewkę i kupiłam sobie, tak jak wam mówiłam, seler. No i znowu widzicie, poszłam znowu na organiczny, mimo że jest pakowany w folii. No nie widzę w tym najmniejszego sensu, ale jakoś się tak nauczyłam i tak zawsze robię. No trudno, dobra. Obieram, myję Kroję, biorę się za kolację. A jeszcze Wam coś powiem. Pojechałam do sklepu, bo też miałam chęci na takie Doritosy z sosem ostrym. I zapomniałam kupić. No to w sumie na dobrze mi to wyjdzie, tak, Lunka? <laughs> Także tak, zaspokoimy się humusem i herbatą. I Lunką, moją kochaną, tak? Moją małą kochaną. Znowu dzisiaj szybko uciekała z dworu, bo zimno. W sumie Was okłamałam, że tylko fetę kupiłam, bo kupiłam fetę i kupiłam właśnie pomidorki, bo Radek kupował, ale się skończyły pomidorki. I dokupiłam też czereśnie, moi drodzy, także takie mini zakupki. Dzisiaj mi cały dzień towarzyszy taka świeczka Orient Express, to jest świeczka sojowa z Hagi, marki Hagi. I ją, jak się nie mylę, dostałam od mojego jelonka. Radkowi się nie podoba zapach, to jest taki zapach mocno, można powiedzieć, taki spa. Olejki eteryczne z drzewa sandałowego, paczuli, bergamotki oraz limonki. Także możecie sobie wyobrazić, jaki to jest zapach, taki właśnie bardzo mocno spa. Mi się to bardzo kojarzy ze spa. No i oczywiście przed kolacją piję kolagen. Powiem Wam, że już jego ponad tydzień. Nie myślę, żeby to było tego, ale mam ładną cerę. <laughs> Nie wiem od czego, ale ładną cerę na buzi mam. Wydaje mi się, że nie mam takiej suchej. O, niby są już rezultaty jakieś tam słabe, widoczne po 4 dniach. Ja już piję tydzień czasu, a takie rezultaty, wiecie, mocne są po 4 tygodniach. Także szczerze Wam powiem, myślałam, że ten kolagen będzie miał jakiś taki dobry smak, a on jest tak naprawdę bez smaku. Mówiłam Wam, że zwykły kolagen mnie uczula. Gold kolagen, co tutaj jest, mnie uczulał, ale brałam niewegański, także ten jak na razie jest ok. Mam tutaj teraz za dużo kwiatów. <laughs> Nie, żartuję. Kwiatów nigdy za wiele. A z rzeczy niekosmetycznych, moi drodzy, kupiłam Zoflorę. Jakiś taki zapach był Twilight Garden, także wzięłam to. Był też zapach bezowy, ale był duży, a ja nie lubię. Ja lubię wymieniać zapachy i był czysty cynamon, ale czysty cynamon to na porę bardziej dla mnie, wiecie, jesienną, zimową, nie na teraz. Także wzięłam taki Twilight Garden. Wzięłam sobie książkę Truth to be Told, słyszałam o tej książce, a mam chęć poczytać coś angielskiego, także wzięłam, teraz chyba na promocji była 4,50, normalnie 9 funtów, także za pół ceny. No i wzięłam tą ramkę i to jest taka, mówię, jakby drewniana, ale to nie jest drewniana i się zastanawiam, no nie, będzie akurat. Bo tak jak Wam mówiłam, chcę wymienić tą tutaj srebrną na taką, także zaraz wymienię. Kto to przyjechał do nas? Kto to przyjechał na nasz wieczorny spacerek? <laughs> Jak zagląda pod autem, no kto to przyjechał? Kto to przyjechał?
Patrzcie, zmieniłam. Przepięknie wygląda, Radzie, co? Podoba ci się?
Bardzo ładnie.
Lepiej niż w tej srebrnej, nie? A w ogóle nie pokazywałam ci jej chyba od kilku dni. Hello.
Hello. Czekaj, bo ja w pracy jestem.
No wiem, że Radzie w pracy, ale przyjechał prędzej. Żona mu się popłakała. <laughs> O wow, przepięknie, aż się wzruszyłam. Teraz to by się <laughs> przydało drewniane kupić, ale nie, nawet spoko. Ale ładnie wygląda. Śliczna.
Get to know you. I don't know you, but I want to.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.